No witaj, Jadziu, w kolejnym odcinku Rozmowy przy kawie. Dotarliśmy do takiego kulminacyjnego momentu, czyli dotarliśmy do twojej książki, którą napisałeś. Ale znasz takie polskie stare przysłowie? Szewc bez butów? Tak. A tutaj jest pisarz bez książki.
Tak wyszło, oddałam.
Słuchajcie, tak, słuchajcie, wszystkie egzemplarze tej książki zostały rozdane rodzinie.
<laughs> Nie na tyle.
I teraz, przynajmniej w tym momencie, możemy wam tylko pokazać, jak ta książka wygląda. Ta książka została przez Jadzię napisana chyba na Hawajach, jak byłaś, tak?
Byłam, drugi raz się wyprowadziłam na Hawaje. Zaczęłam pracować na nią na Hawajach. W krótki termin czasu wróciłam do Connecticut i nareszcie pojechałam z powrotem na Hawaje, żeby być na stało tam, bo już mi się spodobało jako miejsce, żeby skończyć życie nam.
Mhm.
Tam ale
No już tam cię nie, tak się nie wybieraj, tak? Bo jeszcze masz dużo, dużo czasu.
nie, ale było lepiej napisać książkę, gdy żyję, niż po posthumous, po
Tak, tak. Ach. No, to taki specyficzna mieszanka humoru polskiego i angielskiego, i plus amerykański.
Tak jest. Amerykański. Dobrze, to, tak, napisałam tę książkę 2012, 2013 było wypublikowane. Nawet jest moja książka w bibliotekach w Connecticut i w Library of Congress w Waszyngtonie.
Bo ma taki amerykański ISBN, tak jak my mamy numer, taki ta książka ma.
ISBN, tak. Mhm.
Znaczy to, co jest ważne, książka została napisana w języku angielskim.
Tak.
To jest w języku angielskim książka. Słuchaj, my tutaj dyskutujemy i no właśnie, bo różne zdania są.
Jak najlepiej przetłumaczyć to. Tak. Nie wszystko się przetłumaczy dobrze po angielsku albo po polsku.
A przeczytaj to, jak to brzmi
Po angielsku się nazywa From Exile to Eden, a Family Journal. Po polsku by było, spróbuj.
no, z wychodźstwa do Edenu, czyli...
Znaczy, że z wychodźstwa to znaczy więcej jak deportacja.
A czy to nie było takie wychodźstwo klasyczne, że ty chciałeś?
Więcej jak deportacja, dlatego że gdy człowiek nie chce wypędzenia z raju,
Tak. Wypędzeni do raju, to znaczy, ale to też źle.
i znaczy wypędzenie z raju, to nie tak się wychodzi, to, że tytuł można przetłumaczyć tylko w jeden sposób.
No,
Byliśmy wyrzuceni z kraju, co my kochali, i nie znaleźliśmy, aż my przyjechali do amerykańskiego raju.
Słuchajcie, nie możemy tego dosłownie tłumaczyć, bo inaczej konotacja to jest w Stanach, u Amerykanów inaczej u nas, tak?
Inaczej niż... Ja myślę, że polski język jest bardzo deskryptywny, znaczy, że można piękne słowo, angielski też, ale musi czasem sens być zmieniony.
Ale to jest... Tak. Ale podtytuł to jest Family Journal.
Familijny żurnal, tak, tak to się łatwo się przetłumaczy.
Tak. Słuchaj, powiedz mi, czy w tej książce znajdują się opowieści, które tutaj zaczęłaś i czy ona jest ilustrowana zdjęciami? Bo to dla mnie jest ważne.
To tak, są i nie mieliśmy dużo, dlatego że gdy moi rodzice przeszli przez to, to naturalnie wszystko było spalone, kiedy byli na Sybir, to nie mieli na żadne zdjęcia, ale pierwsze zdjęcia,
Pamiętajcie, że zdjęcia były niebezpieczne.
tak,
Były używane przez Sowietów do tego, żeby raz identyfikować ludzi, dwa, na tych zdjęciach byli inni, którzy mogli być poszukiwani.
tak,
To było często niszczone. Dokumenty, szczególnie takie majątkowe, też były niszczone, bo były poszukiwane, bo to okazywało się, że ty jesteś obszarnikiem. W związku z tym ciebie do ostatniej kategorii więźniów wrzucali.
tak jest, tak jest. Ale kiedy byli żołnierze, to tutaj w Iranie jest mama Helena Szelążek, była z rodziny Semeryło, tatuś Tadeusz Szelążek. I oni są tu w Iranie.
I teraz taki mała uwaga. Zapomniałem o tym powiedzieć, że Helena Szelążek była z domu Semeryło.
Tak, Biała Podlaska.
Biała Podlaska. Semeryło to jest takie nazwisko z kręgu tatarskiego.
Tak.
Na tamtych terenach było bardzo dużo takich Tatarów. Pozdrawiamy Darka Szechidewicza i Izę i całą rodzinę, ponieważ mamy też wspaniałych przyjaciół, którzy byli Tatarami polskimi. No, tego jeszcze nie zbadaliśmy, ale to jest wątek, którym może się zajmiemy.
Nie? W przyszłości.
Ale wracajmy do książki. Czy mamy następne zdjęcia?
Kiedy tatuś przyjechał z Italii, po Monte Cassino, pierwszy raz zobaczył swoją córkę Krysię, to moja starsza siostra.
Tak.
Tutaj mój ojciec i moja siostra Krysia. I ona się tak troszkę boi, bo ten człowiek, co ona nie zna, trzyma ją, a to jest jej tatuś.
A pokaż mi tutaj, bo ja tutaj to rozczytam. Jeszcze raz poproszę, żebyś pokazała. Na piersi już ma zawieszony krzyż Monte Cassino. To już jest krzyż Monte Cassino. Powód do dumy, tak? Bo krzyż dostawali ci, którzy byli zaangażowani w walkę o zdobycie klasztoru na Monte Cassino. Kolejne zdjęcie. A ja tutaj z boku podpatruję. Dobrze. I to mamy gdzie to już? Tu już jest chyba...
Tak.
To już Anglia?
To jest Anglia. Tak troszkę muszę tak zrobić, dlatego że tak, ona jest piękna.
Ale Helena jest piękna. Znaczy ja mam też mamę Helenę, też jest piękna.
Ja mogę inaczej tutaj stawić, ale to wiesz, z telefonu. W tym zdjęciu jest moja siostra Krystyna, troszeczkę starsza, i nasz ostatni braciszek Jerzy, który potem umarł w Anglii. I można zobaczyć, jak oni wyglądają.
No właśnie, to ta trauma kobiety, która traci trzech synów, to po prostu to jest...
Pochowany on jest w Anglii. Tylko jeden syn, który my wiemy, gdzie jego cmentarz, w którym cmentarzu, gdzie on jest pochowany.
I teraz będzie taka symboliczna rzecz teraz zrobisz, bo za 2 dni jedziesz do Anglii, wiesz, gdzie jest ten grób, podszukałaś go i...
Tak. Jadę. Tak. I pojadę to jest Braintree Cemetery w Anglii, ja tam będę mogła zobaczyć i gdzie się urodziłem, i gdzie mój ostatni brat.
Ale bierzesz ten czepek jego
Tak, mama miała jego malutką czapeczkę, ja biorę tam do cmentarza.
i wodę święconą z Częstochowy.
I woda, tak. Szybki to jest mój tatuś, krótko przed jak on umarł w roku 1998 roku. Na serce miał ten zawał.
Zawał.
I potem moja mama, krótko przed jej śmiercią, o, te medale, no, medale.
Ale tu. Tutaj tych medali jest zdecydowanie więcej. Ja tam je rozczytam i jeszcze w przyszłości wam opowiem. No, jest to człowiek zasłużony. No, widać, że już zmęczony życiem trochę.
Zmęczony życiem.
To jest...
2 lata żył, nie wiedział, jak doktor żył, ale jego serce nie funkcjonowało prawie wcale i żył jak normalny człowiek, bo chciał, bo musiał, bo miał coś do załatwienia i skończenia.
Dobrze, zdjęcia zdjęciami. Powiedz mi, czy ta książka, myślisz, że ja nie wiem, ile mamy czasu jeszcze, czy my możemy jeszcze, nasz kamerzysta musi kiwnąć głową. Czy ty myślisz, że ta książka że powinna być przetłumaczona na język polski? Że Polacy zrozumieją, bo ty pisałaś ją dla Amerykanów, dla Polaków tam mieszkających, czyli tej Polonii z czwartego pokolenia, etc., etc.
Te ludzie są, powiedzmy, tylko rozmawiają po angielsku, ale może z pochodzenia polskiego. Wszyscy mówią, że oni chcą przetłumaczoną książkę, a żeby mogli podać swoich krewnych Polaków, co może nawet dalej mieszkają w Polsce, żeby oni wiedzieli, co te wszystkie sceny są, jakie jest życie w Ameryce, jak naprawdę było w Polsce w wojnie i po wojnie, bo ja historyczne też fakty tam wsadziłam do książki.
Mhm. Czyli zrobiłeś taką mieszankę taką.
Tak.
My mamy taką tutaj regionalistkę, panią Anna Reich, która napisała książkę Wysiedlona, a potem Odwaga, która właśnie też wiele takich, oprócz wątków rodzinnych, takie wątki historyczne, żeby przybliżyć To mieszkańcom.
Tak, bo historia, my jesteśmy wszyscy historia, żywa, żyjąca historia.
słuchajcie, Czyli jeżeli jest ktoś, kto nas ogląda, a chciałby się podjąć tłumaczenia, może to jest dobry czas, żeby się skontaktować z Jadzią. Czas nam minął, ponieważ rozmawia się, gada się fajnie.
Pójść na twój site i wpisać, że pytanie albo coś i
tak, zapraszam do kontaktu na priv albo telefonicznie. Słuchajcie, i w tym momencie kończymy ten odcinek.